Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
No, pewno gratuluję Chrobremu utrzymania się w pierwszej lidze. W drugiej połowie warunki były bardzo trudne do grania. Chrobry mocno się postawił. Zaczął mecz z dużym wigorem, drużyna Chrobrego zaczęła mecz z dużym wigorem, natomiast potem mocno przejęliśmy inicjatywę. Ta pierwsza połowa powinna się skończyć nawet wyżej dla mnie, przynajmniej taki mam, taki mam odbiór. A w drugiej połowie zagraliśmy bardzo słabo. Jest to taki trzeci mecz z rzędu, gdzie tak, tak to wygląda, bo i z L K S-em ostatnie pół godziny było bardzo słabe i od siedemdziesiątej minuty i z Wartą Poznań cała połówka, tutaj również. W momencie, kiedy prowadzimy do przerwy, musimy wychodzić na drugą połowę mm, z takim samym nastawieniem, jak graliśmy w pierwszej. To zdecydowanie musimy w przyszłym sezonie poprawić i wydaje mi się, że pod kątem takich cech mentalnych w tym aspekcie będziemy pracować.
Dobry wieczór Państwu. Na pewno rozpocznę może nie od oceny meczu, tylko podsumowania, można powiedzieć, realizacji celu, który sobie postawiliśmy od samego początku, czyli utrzymania Chrobrego Głogów w pierwszej lidze, bo to jest klub, który zasługuje nie pod względem organizacyjnym, ale przede wszystkim też historycznym, żeby w tej pierwszej lidze być. Myślę, że te pół roku pokazało, że byliśmy zespołem, który może za dużo tych punktów nie zdobył, ale był w każdym meczu zespołem, który pokazywał swój styl. Yy, Mieliśmy w wielu meczach była sytuacja, że nigdy nie było, że przeciwnik nas zdominował, wręcz nawet było kilka meczów, w których, w których można powiedzieć, my powinniśmy ten mecz wygrać, natomiast nie zawsze nam się udawało. Chcę przede wszystkim podziękować zawodnikom przede wszystkim za ten mecz, za wiarę, bo wyjście, przegrywanie dwa zero z tak dobrym zespołem jak Ruch Chorzów, który pokazał, jaką ma jakość, że to jest zespół, który powinien grać o najwyższe cele w pierwszej lidze. I wyjść w drugiej połowie, wyciągnęliśmy wnioski z względem taktycznym, pod względem też yy, przypomnienia sobie o odpowiedzialności naszej wobec klubu, wobec kibiców, wobec też siebie, żeby patrzeć sobie w oczy. I myślę, że pokazaliśmy, że druga połowa yy, była zdecydowanie lepsza. Potrafiliśmy wyjść z tej sytuacji i zrealizować cel, czyli strzelić dwie bramki, a nie jest to proste. Całkowicie dwie różne połowy, gdzie przeciwnik miał przewagę dużą w pierwszej połowie, a w drugiej, myślę, pod względem statystycznym pokazaliśmy, że jesteśmy zespołem, który też potrafi stwarzać i narzucać swój sposób grania. Na pewno dużo było cech wolicjonalnych, było bardzo dużo cech zaangażowania i pokazania charakteru, nie tylko można powiedzieć ze całego zespołu, ale też sztabu, kibiców, którzy można powiedzieć wierzyli do końca. Bardzo z tego się cieszę, bo uważam, że cel jest końcowy. Jest to nasz przedostatni mecz, jeszcze gramy następny, w którym też chcemy grać o zwycięstwo, pokazać, że jesteśmy z tej grupy zespołów grania o utrzymanie, jesteśmy zespołem, który zasłużył, żeby być najwyżej z tej grupy, dlatego będziemy chcieli w Odrze Opole na ich stadionie Nowym pokazać dalej kontynuację naszej, naszej gry. Oczywiście zawsze ona była dobra, ale w większości sytuacji pokazywaliśmy nie tylko charakter, ale pokazywaliśmy też nasze umiejętności. Wielkie brawa dla zawodników wszystkich, nie tylko tych, którzy grali, ale tych, którzy też byli na ławce, którzy dopingowali, motywowali i podpowiadali swoim kolegom. Ale również tym, którzy są kontuzjowani, bo uważam, że mamy, mieliśmy olbrzymie problemy, o których nie mówiliśmy. I ten zespół potrafił, dwunasty, trzynasty, czternasty, dwudziesty, kolejny zawodnik potrafił pokazać jakość, czyli był, można powiedzieć, tak samo pielęgnowany i dbany o to, żeby miał wysoki poziom sportowy. Dlatego też y, mm, dziękuję wszystkim za zaufanie, prezesom, y, pracownikom, którzy naprawdę przygotowali boiska, y, nasze szatnie, żebyśmy mieli wszystkie warunki stworzone ku temu, żebyśmy mieli godne y, sposób do tego, żeby się przygotować jak najlepiej przez ten cały pół roku. Dziennikarzom, którzy też wspierali nas, ale zadawali też fajne pytania, ale też konstruktywne, trudne, ale też dobre. Dlatego wszystkim chcę podziękować, bo uważam, że to był bardzo ciężki sezon pod względem mentalnym, bo ta liga jest specyficzna niż w tamtym roku. Też znam ligę, bo pracowałem w Wiśle Płock w tamtym roku. Tu była liga silnych zespołów i liga zespołów średnich, które walczyła typowo o utrzymanie i typowo zespołów walczących o najwyższe cele. Tak więc ta liga naprawdę poszła bardzo mocno do góry. Tak więc my musimy w następnym roku pod wieloma aspektami się przygotować, żeby nie dochodziło aż do takich sytuacji, że dwie kolejki przed końcem nie jesteśmy jeszcze pewni bytu. Ale myślę, że pokazaliśmy, że mogliśmy dużo wcześniej to, to utrzymanie już sobie zapewnić, a taka jest piłka. Trzeba mieć dużo pokory, my mamy jako zespół, ja jako trener. I chcę jednocześnie przy tym wszystkim też wszystkim podziękować za ten cały sezon. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do pana trenera?
A co zespół usłyszał w szatni po, po tej pierwszej połowie, kiedy schodzicie do szatni i było zero do dwóch, a wyszliście na, na drugą połowę i tak naprawdę wszystko zaczęło się od nowa, bo tej energii, tej fantazji nie brakowało na boisku?
Przede wszystkim znów przypomnę, że wiary w siebie, bo potrafiliśmy przez pierwsze pięć dziesięć minut też strzelić dwie, trzy bramki, a nie strzeliliśmy z Ruchem Chorzów. Dlaczego straciliśmy tą pewność siebie w następnych, można powiedzieć, części, w następnym kwadransie, drugim i trzecim. I myślę, że to było główny, jedną z głównych przyczyn, czyli mentalnie, a pod względem taktycznym były cztery elementy, które musieliśmy poprawić, szczególnie faza przejściowa po stracie piłki. Widziałem, że Ruch Chorzów miał bardzo dobry pomysł na nas po odbiorze piłki, od razu rzucali nam piłkę za linię obrony i dlatego wychodzili do tych sytuacji, do dogodnych sytuacji zdobycia bramki. Myślę, że to poprawiliśmy. Zrobiliśmy też pewne, można powiedzieć, roszady taktyczne, jak widzieliście. Nasza dzisiaj, jakby ktoś policzył, iloma ustawieniami graliśmy, to naprawdę by naliczył się wielu ustawień, ciekawych ustawień, ale my to ćwiczymy, tak więc to nie było, że to było na, na nosa, tylko po prostu to było kontrolowane i przygotowane. Jakbyśmy nam brakowało bramki, kto ma pójść do przodu, kto ma sekurować. Tak więc dziękuję, że wytrzymali chłopcy, można powiedzieć, ciśnienie i byli konsekwentni w takiej, można powiedzieć, w takiej dyscyplinie taktycznej i to nas bardzo cieszy. No i oczywiście też były też mocne słowa, bo nie było też ten, że niektórzy muszą podnieść ten, być najlepszą wersją samego siebie, a nie tylko wyjść na boisko i być wystraszonym. Dlatego też moja rola jest też, żeby dać wiarę zespołowi też sobie przez to, bo jestem z nimi na dobre i na złe.
<clears throat> Panie trenerze, a zmiana Mikiego była zaplanowana? Czy pan pomyślał, że, że coś jeszcze można temu zespołowi dać w tym momencie? Czy to była taka właśnie chwila, kiedy trzeba było coś dorzucić jeszcze z przodu?
Nie, mamy przygotowane, że przychodzimy na ustawienie dwóch napastników. Graliśmy już w kilku meczach, tak jak z Arką Gdynia, tak więc też chcieliśmy wykorzystać to. Mikołaj jest zawodnikiem fantastycznym, który gra w powietrzu i przede wszystkim umie zastawić piłkę, a nawet jak ta piłka spadnie obok, to automatycznie mamy z tego korzyści. Pokazał, że wszedł na te kilkanaście minut i pokazał też, że mieliśmy z tego wielkie korzyści. No to jest zawodnik, który jest też ikoną tego klubu, nie oszukujmy się, jest przez wiele lat i oddał się temu zespołowi. To mnie cieszy, że też potrafi schować swoje ego, bo to nie jest też proste, i wejść i pomóc zespołowi. Tak więc cieszę się bardzo, że mieliśmy wszyscy wspólny cel. Nie było czegoś takiego, że ktoś ma swoje tylko indywidualne ambicje, ale robi to dla zespołu. I to było widać, że wszyscy patrzyliśmy w jedną stronę i to mnie bardzo cieszy.
To jeszcze pytanie, to podsumowanie, bo już pan mówi o tym, że, że właściwie e, można ten obraz troszkę zafałszować, bo, bo jak się zdobędzie jeszcze jakieś punkty, to można wylądować o wiele wyżej i nie będzie widać tego trudu walki o utrzymanie. Ale jak pan mówił o tym jeszcze przed rundą, o tym, a właściwie kiedy pan tutaj przychodził, o tym, że zdobędzie pan dwadzieścia punktów, bo tak wychodziło z tego, że jest pięć e, tych takich zestawów po cztery punkty, czyli dwadzieścia punktów, ma pan czternaście, mimo wszystko nie jest to taki cel, jaki pan osiągnął, jaki sobie planował do osiągnięcia, ale, ale ten cel nadrzędny, czyli utrzymanie, jest osiągnięty. Ta różnica tych sześciu punktów wynika z braku szczęścia, z braku konsekwencji czasami zawodników, czy, czy jeszcze z jakichś innych cel?
Widzieliśmy sami, jak te mecze wyglądały, że traciliśmy bramki w ostatnich minutach, w drugich połowach. To były mecze, gdzie właśnie te punkty by zdecydowanie były. I te statystyki pokazywały, że mieliśmy expected goal na wysokim poziomie, lepszy od nawet tych zespołów czołowych, które walczą o najwyższe cele. Myślę, że brakuje wszystko po części, nie ma, można powiedzieć, jednej głównej przyczyny. Yy, dlatego też musimy wziąć wnioski na następny sezon. To jest dla nas kluczowe, ale myślę, że tak jak podsumowałem też, jaka to jest specyficzna liga w tym roku, że wystarczyło, można powiedzieć, tylko tyle punktów, żeby się utrzymać. Kiedyś to trzeba mieć trzydzieści cztery albo nawet i więcej. Pokazuje to właśnie o specyfice tej ligi, dlatego też yy, brałbym wszystkie aspekty pod uwagę, nie tylko takie ogólnikowe, że utrzymaliśmy się, można powiedzieć, w, w przedostatniej kolejce, ale też trzeba się cieszyć, że nie ostatniej, bo też były takie głosy, że my nie damy rady, można powiedzieć, z Ruchem Chorzów. I fajnie, że pokazaliśmy nie, nie tylko umiejętności, ale też charakter, szczególnie w drugiej połowie. No i ta druga połowa, o której często zadawaliście pytania, czemu te drugie połowy mieliśmy słabsze. A tu diametralnie zmienił się, można powiedzieć, obraz. Dlaczego? No to jest na pewno też charakter, mental. To jest to, że chłopcy muszą zacząć być pewni siebie też w drugich połowach, bo są przygotowani pod względem kondycyjnym i to było widać. Natomiast jest to przełamanie samego siebie i myślę, że to nam się udało lepiej późno niż wcale. I cieszę, że to było w przedostatniej kolejce.
A myśli pan, że ten sam skład osobowy może grać lepiej, jak będzie miał ten komfort, że nie będzie musiał się bić o każdy punkt, który może oznaczać utrzymanie, czyli na przykład jeśli będą grać od początku ligi, to będą prezentować wyższy poziom, będą bardziej, nie wiem, konsekwentni, mniej niefra-, niefrasobliwi?
Powiem, że myślę, że tak. Nie jest to, że jestem osobą bardzo pokorną, ale jak widzicie sami, ten zespół też rośnie piłkarsko. To nie zespół, który tylko przeszkadza, który tylko można powiedzieć gdzieś tam podstępem próbuje zremisować bądź wygrać mecz. To jest zespół, który też w wielu aspektach ma, stwarza dużo sytuacji bramkowych. Tak więc myślę, że my poprawiliśmy w wielu aspektach naszych fazach gry, naszą grę i ja wierzę w swoją pracę, w siebie, ale też wierzę w tych chłopaków, że oni też widzę, że rosną pod względem też indywidualnym. Dlatego też jestem dobrej, dobrej, dobrej nadziei, ale też uważam, że zawsze potrzeba też nowych zawodników do rywalizacji. To nie ma dwóch zdań. Każdy zespół będzie poszukał y, dwóch, trzech zawodników, czy tam więcej, do tego, żeby coś dać, jakąś rywalizację większą na tych, na ty, na tym, w tym zespole. Na pewno cieszy mnie też te transfery, które zrobiliśmy. To one spowodowały nie zawsze pierwszoplanowe postacie, ale to są postacie, które dawały też rywalizację. Uważam, że musimy też patrzeć nie tylko przez pryzmat transferu, że ktoś gra w pierwszym składzie i gra bardzo dobrze, ale daje komuś rywalizację. Tak jak na przykład rywalizacja między młodzieżowcami, gdzie Anczak jest i Bartlewicz. Bartlewicz przez to też rósł, Anczak też musiał się mniej więcej motywować. To samo z bramkarzami, dwaj równorzędni bramkarze. I też to spowodowało, że jeden starał się bardziej gdzieś tam rywalizować. No i oczywiście bardzo dobre transfery też pod względem Mazura, który, który zrobił, można powiedzieć, tu furory i w ważnym momencie może nam pomógł, dał nam spokój w rozgrywaniu, swoją jakość lewej nogi i gra w powietrzu przez całe fragmenta gry. Wrócili nam zawodnicy też po kontuzji, którzy też tym bardziej nie mogli wskoczyć. Nawet nasz zawodnik Buga, który był tutaj czołową postacią, ciężko mu było sportowo wskoczyć do składu, do tych chłopaków, ponieważ też trzymali pewien poziom sportowy. Nie chciałbym o, o, o zapomnieć, bo też trzeba powiedzieć o Kubie Griczu, który był zawodnikiem, który był rewelacją początkowej części, gdy nie miał kontuzji, gdzie potrafił grać na każdej pozycji, nie tylko na szóstce, ale potrafił grać na środku obrony i dzisiaj znów też się potrafił poświęcić. I ja też chcę podziękować zespołowi za to, że oni potrafili się poświęcić dla tego zespołu, dla tego klubu, a nie, że tylko grać na swoich pozycjach. I to też jest ważna cecha, ale my ich do tego przygotowaliśmy i dlatego też gratuluję i cieszę, swojemu sztabowi, który bardzo dużo pracy to włożył. Oni tutaj pracują, od, szczerze mówiąc, od ósmej do godziny nawet dziewiętnastej, dwudziestej. Tak więc tak ciężko pracują ci chłopcy, żeby pomóc tym naszemu, naszym zawodnikom.
Klątwą drużyn, które grają wysoko w tabeli, jest to, że są rozdrapywane przez te najmocniejsze, a pan myśli, że uda się panu zatrzymać tych piłkarzy, których pan dzisiaj ma?
Myślę, że już jesteśmy po wielu rozmowach z zawodnikami. Myślę, że pan prezes z dyrektorem już mieliśmy te rozm- kilka takich rozmów na temat już przyszłości. Nie możemy tylko myśleć o lidze i koniec, tylko myśleliśmy już o tym, którzy zawodnicy spełniają nasze oczekiwania i chcielibyśmy dalej podtrzymać z nimi współpracę. Większość zawodników ma kontrakty, ale musimy zobaczyć, kto odejdzie, kto nie odejdzie, bo niektórzy mogą być kupieni przez inne zespoły. Tak więc poczekajmy już do ostatniego, do ostatniej kolejki, siadamy do... Zawodnicy będą mieć przerwę, a my siadamy do, do pracy, jeśli chodzi o nowy sezon.
Dziękuję bardzo.
No właśnie ta przerwa pomiędzy rozgrywkami jest bardzo krótka, no w zasadzie mamy już utrzymanie, tak? W tej lidze, ostatni mecz przed nami. Czy to już jest ten moment, kiedy zaczniecie budować listę zawodników, o których będziecie zabiegać, bo wiemy, że utrzymanie już jest, czy jeszcze nie? Czy jeszcze poczekacie do tego meczu z Odrą Opole?
Nie, my już te listy mamy przygotowane. Te listy są przygotowane już nawet od kilku miesięcy, żebyście Państwo wiedzieli. My nie możemy, my jesteśmy takim klubem, że my musimy czasami wyprzedzać inne kluby szybkością działania.
Bo nie możemy rywalizować z nim pod względem finansowym, tak więc ja, pan prezes i pan dyrektor wiedzieli, że też oprócz bycia trenerem ja muszę też działać pod względem scoutingowym bardzo mocno i my jesteśmy już przygotowani na pewne działania, z kim chcielibyśmy rozmawiać, albo kogo zaprosić na testy, albo kogo chcielibyśmy podpisać. Tylko będziemy w, czasami w niektórych momentach w kolejce, a w niektórych momentach będziemy może szybsi, bo zagwarantujemy inne walory, nie tylko finansowo, ale też organizacyjne dla tego zawodnika i żeby na niego mieć plan, bo to jest bardzo ważne, żeby zawodnik wiedział, że może się tu rozwijać. Jeżeli zawodnicy widzą, że ich koledzy tu byli, przyszli i zrobili postęp, to to jest dla nas bardzo ważna informacja. I tak właśnie jest, że, że możemy tym zachęcić tych zawodników do tego, żeby tutaj się wybili i byli trampoliną do bycia później funkcjonowania na poziomie ekstraklasy.